Mówimy o operacji wycięcia guza wątroby z dostępu przez klatkę piersiową. Innymi słowy, uzyskaliśmy dostęp do wątroby, która znajduje się w jamie brzusznej, dochodząc do niej poprzez klatkę piersiową. Wyjątkowość tej operacji polega przede wszystkim na tym, że udało nam się połączyć siły wspólnie z chirurgami klatki piersiowej. Z reguły jest tak, że chirurdzy ogólni, chirurdzy onkologiczni operują jamę brzuszną, czyli narządy znajdujące się w jamie brzusznej. Tymczasem chirurdzy klatki piersiowej operują narządy znajdujące się w klatce piersiowej. Tym razem połączyliśmy siły i zoperowaliśmy właśnie wątrobę w jamie brzuszną, wykorzystując pomoc chirurgów z klatki piersiowej. Jakby połączenie sił nie było trudne, dlatego że dobrze żyjemy z, z kolegami z oddziału chirurgii klatki piersiowej. Natomiast rzeczywiście jest tak, że to wymaga pewnych umiejętności z zakresu chirurgii wątroby, z zakresu minimalnie inwazyjnej chirurgii, z zakresu chirurgii klatki piersiowej, no i przede wszystkim również umiejętności anestezjologicznych, bo znieczulenie pacjenta, który jest operowany w obrębie klatki piersiowej, jest kompletnie inne niż znieczulenie chorego operowanego w obrębie jamy brzusznej. Sam zabieg był krótszy, niż byśmy mieli go wykonać z dostępu przez jamę brzuszną i to był główny powód, dlaczego zdecydowaliśmy się uzyskać taki dostęp. To było około półtorej godziny. Gdybyśmy chcieli zoperować panią, powiedzmy sobie, w sposób tradycyjny, czy to minimalnie inwazyjnie, czy to klasycznie, byłoby nam bardzo trudno od strony jamy brzusznej. Pacjentka jest po kilku zabiegach operacyjnych w obrębie jamy brzusznej, tam jest zwykle dużo zrostów po tych zabiegach, natomiast w tym momencie mieliśmy bardzo dobry wgląd w tą operowaną okolicę i mogliśmy e, przyspieszyć ten zabieg operacyjny. E, To jest pacjentka z historią e, raka jelita grubego, e, która była u nas operowana. E, Wykonaliśmy laparoskopowe wycięcie jelita grubego. No a w badaniach kontrolnych stwierdzono zmianę podejrzaną o zmianę przerzutową do wątroby. Operacje wątroby u nas są dość często wykonywane, nawet kilka w ciągu tygodnia. Natomiast ten dostęp jest wykorzystywany stosunkowo rzadko. To się wiąże z tym, że nie wszystkie guzy wątroby operujemy z takiego dostępu. To muszą być zmiany, które są bardzo niekorzystnie położone, czyli zmiany położone z tyłu, w tych tak zwanych tylnych segmentach, zmiany położone pod przeponą, gdzie dostęp od strony jamy brzusznej jest bardzo skomplikowany, natomiast przez klatkę piersiową okazał się być zupełnie, powiedziałbym, fizjologiczny.
Mam wiedzę na temat ośrodka warszawskiego, który kilka tygodni wcześniej również taką operację wykonał. I według mojej wiedzy to są dotychczas dwie takie operacje, które się w Polsce wykonały. Możemy powiedzieć, że jesteśmy drudzy, natomiast yy, dla nas miejsce na podium nie ma znaczenia. Ważne, że pacjentka dobrze się czuje, wyszła w drugiej dobie, dobie pooperacyjnej do domu. Wszystko odbyło się bez powikłań, pacjentka jest zadowolona. Przede wszystkim odbyło się to bez większych dolegliwości bólowych, co przy operacjach na przykład klasycznych jest dużym problemem dla chorych.